Witam Was w kolejnym filmiku. Otóż przychodzę dzisiaj do Was z informacją, że w sumie wraz z rozpoczętym niedawno czwartym kwartałem ostatnim tego roku, co wydaje się dla większości sprzedawców największym, najlepszym okresem pod względem sprzedaży, Allegro przychodzi do nas z nowymi, z kolejną zmianą. Czeka nas podwyższenie minimalnych stawek C P C za kliknięcia w ofertach sponsorowanych oraz stawek C P M za wyświetlenia w reklamach graficznych. I tak zmiana ta dotyczyć będzie dziesięć kate-, dziesięciu kategorii mm, na Allegro, takich jak supermarket, zdrowie, dom i ogród, elektronika, uroda, motoryzacja, dziecko, sport i turystyka, moda, firma i usługi o piętnaście groszy w górę z wyłączeniem urody i motoryzacji, bo tutaj ta zmiana dotyczyć będzie pięciu groszy w górę. I analogicznie w reklamach graficznych zmiana z tych stawek będzie dotyczyć za wyświetlenia i w takim miejscu jak strona główna z dotychczasowej dwunastozłotowej stawki, stawka od piętnastego października będzie to szesnaście złotych, wyniki wyszukiwania, strona oferty z jedenastu na dwanaście złotych. Co do samych zmian, jeżeli mamy jakieś e, grupy reklam, które działają na minimalnej stawce, do, która jest dotychczasową minimalną stawką, e, zmiana nastąpi automatycznie i nie będzie wymagać od nas jakichś dodatkowych działań. Jeżeli w tych grupach reklam minimalna stawka C P C jest niższa niż nowa stawka, po prostu zostana, zostanie ona wyrównana do wymienionej powyżej tutaj w tabeli stawce C P C. Co do kolejnej zmiany, y, i uwagi, słusznej uwagi co do prowadzenia grup reklam, jeżeli w danej grupie reklam mamy ujęte oferty z dwóch różnych kategorii i tak jak podaję tutaj Allegro na przykładzie, jest to elektronika oraz motoryzacja, e, no to wtedy jeżeli mamy takie oferty ujęte z dwóch różnych kategorii i te kategorie różnią się bardzo, e, minimalną stawką C P C, no to warto rozbić po prostu taką grupę reklam na dwie osobne, ponieważ najzwyklej w świecie zawyżamy sobie tą stawkę i zawyża-, zawyżamy sobie koszta prowadzenia takiej grupy reklam. E, więc te oferty z, z kampanii, z kategorii, e, o niższej stawce będą po prostu działały na tej zawyżonej, e, zawyżonej stawce. E, jakie skutki mogą być związane z tym ogólnym podwyższeniem stawek C P C oraz C P M? Ano takie, że po prostu odczujemy większe koszta związane z prowadzeniem kampanii. E, te zwroty z inwestycji lekko mogą poszybować nam w dół, więc to jest ten czas i okres, żeby po prostu jeszcze raz z kolejnymi zmianami przyjrzeć się swoim kampaniom i grup reklam, zweryfikować swoje oferty, które mamy uwzględnione, i po prostu bardziej je posegregować i wyselekcjonować do osobnych grup, czy, czy poprawić już mm, aktualnie istniejące grupy reklam. Czwarty kwartał to ostatni nasz kwartał tego roku. Jest to, tak myślę, najlepszy okres pod względem sprzedaży, więc pomimo tych zmian trzymam kciuki, aby ta sprzedaż po prostu nam, e, mówiąc kolokwialnie, nie siadła i trzymam i po prostu e, trzymam też kciuki za to, e, aby nas to jakoś tam bardziej nie, mm, nie pociągnęło w dół. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania lub wątpliwości albo problemy związane z prowadzeniem kampanii Allegro Ads, czy po prostu ze samą sprzedażą, sprzedażą na Allegro, nasz zespół specjalistów jest śmiało do Waszej dyspozycji. Śmiało do nas piszcie, odzywajcie się, a my na pewno Wam w tym pomożemy i rozwiążemy jakieś kłopotliwe sytuacje. To by było na tyle w tym krótkim filmiku. Od piętnastego października czeka nas podwyższenie stawek. Nie dajmy się temu i do usłyszenia. Dzięki za uwagę. Cześć.